Kiepski klimat w sosnowym lesie. Pewnego dnia sowa Sonia zaprosiła bociana Bolka na podwieczorek. To już tradycja. Zawsze, kiedy Bolek wraca z ciepłych krajów, zagląda do niej, aby opowiedzieć, co słychać na świecie. Teraz siedzą na gałęzi i przegryzają dżdżownicę. Mówię ci, Bolek, z tą pogodą dzieją się dziwne rzeczy. Lato zaczęło się w tym roku bardzo późno. Raz jest chłodno, a raz nie można wytrzymać z gorąca, żaliła się sowa Sonia. To nie tylko problem sosnowego lasu. W wielu miejscach na świecie ludzie mówią o tym, że pogoda staje się coraz bardziej kapryśna. Podobno nazywa się to zmiana klimatu, zauważył bocian Bolek. Zmiana czego? Zainteresowała się sowa Sonia. Klimatu! Wytłumaczę ci na przykładzie. Jesteśmy przyzwyczajeni, że lato przychodzi w czerwcu, a zima w grudniu. I latem jest bardzo ciepło, a zimą pada śnieg. Ale to się zmienia. Czasem w kwietniu pada śnieg, a w grudniu jest ciepło, wyjaśnił bocian Bolek. To tak jak u nas. Nie myślałam, że tak jest też w innych miejscach na świecie, wykrzyknęła sowa Sonia. Mam pomysł! Zaprośmy zwierzęta z tych miejsc do naszego sosnowego lasu. Niech opowiedzą nam same o tym, co się u nich dzieje. Może wspólnie znajdziemy jakieś rozwiązanie? Zaproponował bocian Bolek. Minęło kilka miesięcy, zanim spotkanie doszło do skutku. Nie było łatwo zgromadzić zwierzęta z różnych stron świata w jednym miejscu, ale w końcu się udało. Na zaproszenie odpowiedzieli niedźwiedzica Natalia, łosoś Łukasz, zając Zbyszek i szympans Szymon. Sowa Sonia uroczyście rozpoczęła spotkanie. Bardzo się cieszę, że możemy was gościć. Słyszałam, że mamy podobne wyzwania i wierzę, że wspólnie sobie z nimi poradzimy. Opowiedzcie nam, co się dzieje u was z klimatem. Jako pierwsza przemówiła niedźwiedzica Natalia. Wiecie dobrze, że lubię, kiedy jest zimno, dlatego mieszkam na lodzie w Arktyce. Ostatnio jest coraz cieplej, lód pojawia się później niż zwykle. Zresztą jest go też coraz mniej, bo topnieje. Ale dzięki temu masz więcej wody, wtrącił zając Zbyszek. Nieprawda! Woda z lodowców od razu miesza się ze słoną i do niczego się nie nadaje. Gdy lód zaczyna pojawiać się później, nie mogę polować na foki. Ja i moja rodzina chodzimy głodni i coraz częściej chorujemy, powiedziała ze smutkiem niedźwiedzica.
My mamy podobny problem, włączył się do rozmowy łosoś Łukasz. Woda w morzach jest coraz cieplejsza, a rzeki coraz brudniejsze. Nasze pożywienie, czyli na przykład mniejsze ryby, ucieka w inne miejsca lub ginie. A bez tego my też zginiemy. Straciłem wielu znajomych. Oczy łososia Łukasza się zaszkliły. Wnet odezwał się zniecierpliwiony zając Zbyszek. My też mamy problem z wodą, ale całkiem inny. Raz jest bardzo sucho i nic w moim ogródku nie rośnie, a później nagle przychodzą gwałtowne ulewy i wichury, które wszystko niszczą. Muszę cały czas się przeprowadzać. Patrzcie, jak wygląda mój ogród. Ja też muszę często się przeprowadzać. Jest coraz mniej miejsc, gdzie mogę żyć, wykrzyknął oburzony szympans Szymon. To przez ludzi, którzy cały czas wycinają lasy tropikalne. Robią na ich miejscu pola, a drzewa przerabiają na domy i meble. A przecież to mój dom! Tak, z lotu ptaka dobrze to widać. Na przykład pola kukurydzy zamiast lasu, wtrącił się bocian Bolek. W wielu miejscach na świecie widziałem też ogromne fabryki postawione przez ludzi. Robione są w nich na przykład ubrania lub zabawki. One strasznie dymią i wylewają zanieczyszczenia do rzek. No, ale przecież wszyscy potrzebują ubrań, zauważyła sowa Sonia. Tak, potrzebują, ale czy na pewno aż tylu? Czy trzeba zmieniać je tak często? Z poważną miną zapytał bocian Bolek. Z pewnością nie. Ja swój sweterek mam już kilka lat i wciąż bardzo go lubię, przyznała sowa Sonia. Same fabryki to nie wszystko. Na niebie mnóstwo jest samolotów, które przewożą te rzeczy i ludzi. Samoloty produkują bardzo dużo zanieczyszczeń, powiedział bocian Bolek. Czyli te wszystkie zanieczyszczenia powodują, że z pogodą dzieją się dziwne rzeczy? Zapytał zając Zbyszek. Tak, odparł bocian Bolek. Możemy coś z tym zrobić? Zapytał szympans Szymon. Ja myślę, że powinniśmy zdecydowanie mniej kupować, odpowiedziała niedźwiedzica Natalia. To bardzo dobry pomysł, poparł ją bocian Bolek. Trzeba też ograniczyć podróżowanie samolotami, zauważył łosoś Łukasz. Szkoda, że ludzie nie mają skrzydeł, stwierdziła sowa Sonia. A ja myślę, że najważniejsze jest, aby o tym wszystkim głośno mówić i zwracać ludziom uwagę, powiedział zdecydowanie zając Zbyszek. To dobre podsumowanie naszego spotkania. Wracajmy do siebie i mówmy głośno o zmianach klimatu i o tym, co trzeba robić, aby im zapobiegać, zarządziła niedźwiedzica Natalia. I sami świećmy przykładem, dodał łosoś Łukasz, a słońce błysnęło w jego łuskach.